No właśnie nie mam, powiem pani szczerze. Ogólnie ZUS ponoć jest niewypłacalny, także czy na naszą emeryturę kiedyś będzie, to nie wiem. Ja jeszcze nie zdążyłam niestety wybrać, podjąć decyzji. Mam małego brzdąca i trudno mi się wybrać ogólnie. Ale uważam, że chyba jak sami nie zapracujemy, nie odłożymy na swoje pieniądze i emeryturę, to niestety nic nie będzie. Wiem, wiem, że do końca lipca jest, prawda? No można też w czasie później, nie, zrobić, także no nie wiem, wydaje mi się, że na sam ZUS chyba nie można liczyć do końca.
ZUS. Z OFE raczej nic nie będzie w przyszłości. Zresztą i ZUS, i OFE to najlepiej samemu odkładać.
Nie, jeszcze nie wybrałam. Wiem, że koniec chyba jest dzisiaj, czy jutro? 2 dni, tak. Ale wolę podzielić sobie.